Już.
Siema, siema!
O, już.
Wbijamy do biura. Musimy uważać na pana Springtrapa.
No.
Zastawiam pułapkę.
W poprzedniej rundzie nas pokonał.
Okej.
A no właśnie, ty ja muszę panele. Znaczy systemy.
Okej. Dobra, jakby coś vent został zasilowany.
Silujesz.
Vent został zasilowany, więc już tam Springtrap nie dojdzie. Ale mi się...
Audio. Naprawiam.
Ale
Naprawiam audio. Naprawione.
chyba przywołałem Springtrapa. Czy jest w ventach któryś?
Kamera.
Kamera. System. Kamera, system.
Wiem, naprawiam. We dwóch jest łatwiej.
Nie mów mi, że Springtrap.
Audio.
O nie!
Kto?
Phantom Freddy!
Ja nie spuszczam oka z paneli. Znaczy ze systemów. Pilnuję.
Springtrap wywala jest. Kukiełka! Kukiełkę ja tam widziałem!
Phantom kukiełka?
Phantom kukiełka chciała mnie zhauntować.
Która jest? Pierwsza jem już.
Mhm. Dobra.
Audio.
Przywołałem Springtrapa w kamerę 9 chyba.
Okej, jest.
Dobra.
Oj kurde, jeszcze wentylacja. Naprawiam wentylację. Naprawiam wentylację, żeby mi się to nie udusili.
Dobra! Dobra, Springtrap ten. Springtrap jest w dziesiątce. Jest dobrze.
Okej.
Wywalaj. Wywalaj do dziesiątki.
Kamera. Naprawiam. No naprawiam! Jeszcze audio! No coście.
Jesteśmy cooked. Dobra. Dobra, przynajmniej Springtrap jest ten.
Naprawione? Audio.
Okej.
O, w wentach!
<laughs>
Ej, możemy go w wentach cały czas trzymać.
O nie!
Ucieka?
To też zapomniałem, że nie... O!
Zapomnij zasilować wenta!
Już zasilowałem.
Prawie by się dostał do naszego biura.
Zasilowałem. O! Phantom Balloon śmieć! Prawie mnie zhauntował, prawie nam zrobił.
Druga, ej, możemy tę noc wygrać.
No o ile czy nam nie ucieknie gdzieś.
Jak ucieknie, to ma zasilowanego wenta. Audio. Naprawiam.
Okej. Springtrap przywołany w dziesiątkę. Ty, bo on tam nie idzie. Okej, dobra. Jest przyjemniaczek już na swoim miejscu.
Siebie tam, gdzie powinien być.
No chyba jaja.
Kamera. Naprawiam.
Dobrze, że akurat go przywołał. Dobrze, że go akurat przywołał. To zawsze...
Naprawiona.
O ty mały O! Nie, nie, nie. Audio. Audio, dobra.
Audio. Trzecia AM!
Okej.
Jest szansa, żeby to wygrać.
Dobra, jest szansa, jest szansa.
Jest szansa. Pilnuję kamera i audio.
A ja pilnuję Springtrapa.
A wentylacja. Muszę naprawić, bo się tutaj udusimy i zginiemy.
Trzymanie Springtrapa, trzymanie Springtrapa. O!
A, ma zasealowanego wenta, więc się nie dostanie.
Przyjemniaczek.
Nie dostanie się tu.
Nigdy się to nie dostanie. Nawet jakby spróbował.
Gdzie? Co się dzieje z tymi kamerami?
No bo one często tak się bugują, no bo Springtrap gdzieś ucieknie.
A.
O ty mały spryciulu! Kamera system!
Naprawiam! Czwarta. Czwarta. Czy to on? Audio.
<gasps> Freddy! Phantom Freddy!
O, to nie patrz tam. A pamiętasz, jak mieliśmy w poprzednim odcinku Golden Phantom...
Dobra, nie patrzę.
Nie.
Golden Freddy, Phantom Freddy.
Phantom Golden Withered Freddy'ego?
Phantom Withered Freddy. O ty mały ty!
Długa, długa, długa nazwa.
O ty mały.
Długa nazwa, tak to powiem.
O ty mały.
Długa nazwa.
Kłak. Balon śmieć Phantom. Chciał mnie nasfantować.
Uuu. Patrzę, patrzę, czy nic się nie zepsuło.
Audio, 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 audio. Okej. O!
Audio naprawiam? Tylko żeby kamera się nagle nie zepsuła.
Foxy! Phantom Foxy! Ile chaosu!
Co tu się dzieje? Jaki chaos w tym wszystkim.
No chaos!
Za chwilę będzie piąta. Za chwilę piąta będzie.
I jak przejdziemy za pierwszym razem, bo poza...
Poza odcinkiem zginęliśmy.
Ale jeśli chodzi o te nagrywanie obecne, to...
Piąta! Co minutę! Stary, co minutę jest jedna AM. Jedna minuta, jedna AM.
O, no to ciekawe. O, kamera!
Dwa! Dwa! Naprawiam wszystko.
To reboot all, reboot all.
Naprawiam wszystko. Naprawiam na wszystko.
No to...
Wszystko się zepsuło!
O kurde, jesteśmy w dupie.
No tak. Naprawiam! 5, 4, 3, 2, 1 już.
Okej.
Wszystko naprawiłem! I to jeszcze w czasie.
Yo.
Ej, za 30 sekund będzie szósta AM, to wygramy. 6 minut i wygrana nocka.
Okej.
Dobra, jeszcze tylko 20 sekund.
Ty, dobra, czyli 20... 2,
Nie, nie, bo ogólnie to, bo tutaj, jak zaliczyliśmy odcinek, to dopiero 2 sekundy.
uwaga, uwaga!
Nie, jeszcze za 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Audio. 2, 1. Siema!
Mówiłem.
Siema, Springtrap.
1 AM? 1 AM, 1 minuta.
Siema.
Ej, łatwe to jest. Ej, trójka trwa mniej, jest łatwiejsza.
Ty no S. Dosłownie, dosłownie.
Bo możesz zbawiać ten.
<clears throat> Ja byłem totalnie w szoku.
Że ja myślałem, że trójka to będzie taki problem, że tego się nigdy nie uda.
Że Springuś będzie ciężki.
Ale jest prze easy. 110!
82 chyba jaja.
110! On od razu noc piąta. Ej, czekaj, sprawdzę coś. Nie, w sumie to nie po...
Chyba was popindoliło.
Ej, w tej grze nie... Ej, w tej no... Czekaj, jak powiem już. Już. Czy teraz równo 12 minucie...
Okej, szybko, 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 szybko.
Ej, to teraz tu jedno użycie mi się będzie psuł audio.
Okej, siluję Venta.
Okej. Ej, teraz co chwilę się będzie wszystko niszczyć.
Silowałem Venta. Zasilowałem Venta, więc...
Audio.
O, dobra. No, Springtrap. Gdzie ty uciekłeś? Nie no.
Freddy, Freddy.
Typie mnie... Co za typ? Miał on pójść.
Dobra, wiesz co?
Uwaga, uwaga. Audio. Teraz będzie się...
Wyciszam typa, wyciszam typa. Bo mnie wkurza już. Wszystko! Dwie rzeczy mi się zniszczyły, więc muszę wszystko naprawić.
Audio, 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 audio.
Już. Bum. Bum. Ile to się naprawia?
Audio.
No, bo jeszcze naprawiła wszystko.
Audio, audio.
Wiesz, gdzie jest? Ej, już jest za chwilę druga AM.
Audio jest na dziewiątce.
Za chwilę druga AM.
Audio jest na dziewiątce, jakby coś typ jest.
A, ej, to za chwilę 40 sekund i będzie druga AM.
Okej, pyk.
Audio.
Dobra, pyk. Pyk. Co to jest za maskot? Co to jest za figurka? Figurka Shadow Bonniego!
Ej, to... Ej, bo może grę zbagować.
Czekaj, siluję Venta.
No, czemu go nie zasilowali wcześniej? Audio. Ej, zobaczcie z tego... Ej, zobaczcie, ten się zasilował się went?
O! Siluje się.
No to... Dobra, że zasilowany, zasilowany.
I się zamknął.
Pilnuj, gdzie on jest. Przemieścił się gdzieś.
Dziewiątka.
A.
Dziewiątka, ja... Pewnie on uciekł z dziewiątki, więc... On uciekł z dziewiątki. Okej.
Audio?
W ostatniej chwili miał Phantom zrobić, że miał zrobić jumpscare, ale...
Jumpska. I bo obydwoje byśmy mieli przestawę.
Myśmy mieli... No, taka prawda.
Kamera. Naprawiam, naprawiam, naprawiam.
O, nie.
Nie używaj audio. Nie używaj audio.
Słyszę chyba wenty.
Naprawiam? Naprawiam audio.
Chyba słyszę wenty. Nie, wydawało mi się.
Nie, gdzie jest?
O, jest.
Dobra, za niedługo.
Dobra, Springuś jest w dziewiątce.
Za chwilę będzie.
Ventilation, ventilation, ventilation!
A, wentylacja. Ej, za chwilę będzie ogólnie trzecia AM.
O!
Naprawiam, naprawiam. 3, 2, 1, boom, naprawione. Już.
Dziesiątka.
Audio. Robię, robię.
Czy serio to jest figurka Shadow Bonniego? I jeszcze ona się świeci.
Czyli może nam z grę skraszować. 5, 4, 3, 2, 1, już trzecia AM.
Przywołuję go do
A ja próbowałem trzecią AM jeszcze.
Phantom Balloon Boy.
3 minuty jeszcze, 3 minuty jeszcze musimy przetrwać. 3 minuty. To fajne 3 minuty przetrwaliśmy.
<laughs> No i wykrakałeś, typie. Skąd on się to wziął tylko?
Trzeba pilnować. A sobie włącz tryb FNAFa. Polecam ci.
<clears throat> A najpierw, tak, mam taką taktykę, że najpierw przywołuję Springtrapa i później tryb FNAFa ale zwłaszcza
Siluj wenty, przywołujesz i tryb FNAFa. Nie, na początku przywołujesz, potem silujesz, potem włączysz tryb FNAFa.
przywołuję, sealuję wenty.
Albo wiem co. Chodź.
Uwaga. Okej.
Chwila, ja muszę test sypał.
Szybko, przywołuj, przywołuj, call, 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 call.
Toggle.
Audio.
Siluję, siluję, siluję. Ja silowałem. Jak się wołasz?
Przywołuję Springusia. Zmiutuj go.
Shadow Bonnie.
Zmiutuj go. Zmiutuj, bo to mnie wkurza.
Chyba zmutowałeś już.
O, a Springuś jest na ósemce.
Audio. Robię audio. Lub możesz.
Okej. Springuś. Springuś.
A to zaraz po dwóch życiach się napsuje.
Ty no nie uciekł do dziewiątki.
Naprawiam. Za chwilę będzie trzecia AM. Znaczy pierwsza AM.
Dobra, bo on się zesilował. I czemu Springtrap nie ucieka do dziewiątki?
Jego się pytaj. Jego się pytaj.
Ty on se uciekł dosłownie do piątki.
A kamera? Audio. Audio, audio, audio.
O nie.
Robię audio. A się zepsuło.
O nie.
Lub.
Springuś tam był.
Gdzie u nas?
Widzę, że widziałem, jak on biegał do kamery 2 chyba. Where are you?
Ja nic nie widzę. Audio?
Where are you?
Nie, wentylacja, wentylacja, wentylacja! Elo, przegrana. Easy przegrana.
Easy, easy lose. Aha.
O nie! Ten! Zaudiuj go! CCTV! Włącz szybko.
I go sprowadź tam.
O kurde. To nic mu nie dało. Tylko co z tego?
Patrz na niego. Nie włączaj kamery. Patrz na niego.
Zostaw nas w spokoju.
Ale kolejna przegrana. 5, 4, 3, 2, 1. Bum.
Elo.
Freddy.
Jeszcze Freddy. O.
Widzę cię kątem oka.
<laughs> O, no nie.
Wentylacja.
O, nie, nie żyje.
Elo.
What? Fajne przetrwanie.
Dobra, robimy tak, że ja robię ulepszenie, ty też robisz ulepszenie.
Jakie ulepszenie? A ty...
Ulepszenia.
Jakie? Perki?
No, peki. Peki, peki.
Peki, peki. PKP.
PKP.
<laughs> DP, DPD.
BHP.
DPD. Zamówienie paczki od DPD. Zapraszam, zapraszam. Jestem typem od DPD.
Dobra, ja ci powiem, które masz ulepszenie kupić. Powiem ci, które masz ulepszenie kupić u tego typa.
Okej. Okay.
Berki.
Less ventilation errors?
Ja mam 517!
To co kupujesz?
A ty ile masz?
Less audio errors?
Nie masz tyle! Nie masz... O, nie masz 300 hajsu, kurde. Nie masz 300 hajsu. To ja muszę... Less audio.
Co kupuję?
To nam się przyda, less audio. Less audio nam się bardzo przyda.
Idziemy?
Ha. To za zwykle, ja tu. Siluj, siluj.
Okej. To się siluje?
Ale... Czekaj. Wchodzę.
Dobra, ty siluj.
J.
Ty siluj lepiej.
Chill.
Gdzie jest Springtrap? No nie, mówi, że Springtrap gdzieś uciekł znowu. Okej, dobra. Springtrap.
U ciebie jest! Na dziewiątkę, na dziewiątkę go trzeba. Wyłożę. Naprawiam. Naprawiam audio, naprawiam audio, naprawiam audio. Naprawiam, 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 naprawiam.
Nie.
Bum!
Ej, Springtrap się po co ja się teleportnął do dziesiątki? Ty mały.
Kamera. Kamera z tym już się zepsuł? Jak?
Reaper i Broken Arcade Machines. Skąd ja mam w ogóle janitora?
A, to, bo ty jesteś janitorem.
Skąd ja mam w ogóle janitora?
No, niby kuzyn kupił.
A, w sumie grałem sobie z kuzynem, więc przez to.
Niby cię kuzyn kupił. Pierwsza AM. Pierwsza AM. Obyśmy to wygrali.
O nie, uciekł mi gdzieś. O nie, uciekł mi gdzieś typ.
Audio.
Typ mi gdzieś uciekł. Najgorzej jestem w dupie. A, dobra, jest.
Ale mnie ciekawi, czemu te ulepszenia są po drugim końcu pokoju.
Okej. Dobra, jest z powrotem w swoim miejscu.
Mhm.
I sobie.
Druga wybijaj, druga wybijaj, druga wybijaj.
Audio. A dobra, wenty, wenty, wenty jednak.
Wentylacja. Wiem, naprawiam, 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 naprawiam.
Cześć, cześć Springtrap. Okej. Jak tylko kamera zgaśnie, to.
Kiedy druga wybije?
O ty mały głupku Springtrapowy.
Audio. Kiedy druga wybije?
Ty głupku wiosenny.
O kurde, kamera, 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 kamera! Już naprawiam, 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 naprawiam.
Kamera.
Kamera. Już.
Okej. A tylko, że gdzieś uciekł typ. O nie, Freddy.
Ready? Dobra.
Okej, jest, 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 jest.
Moja gra się kupię na jednym. Naprawieniu.
Audio?
Audio.
Dobra, audio.
Robię kamerę za chwilę.
Okej. Ja patrzę na Spring. Spring?
Nie gadaj, że u nas jest.
Słyszę, słyszę go gdzieś. Przemieszcza się gdzieś. 8? Dobra, przywołuję go na ósemkę randomowo.
Piątka! Na ósemkę go trzeba.
Dobra, audio.
Ja robię. Na ósemkę. Marionetka.
Kukiełka tam była?
Tak, audio robię.
O, Paper Pal!
No, nie widziałeś? On tu już od dawna jest.
Wow, Phantom Foxy.
Ja widziałem Phantom Puppeta.
Ja widziałem a teraz ja widziałem Phantom Foxy'ego.
Wentylacja?
Gdzie jest Springuś?
Nie wiem. Na ósemce sprawdź. Bo ja go tam ostatnio próbowałem.
Nie ma go tam.
Piątka.
Nie ma.
Kamera.
7, 6.
Wyjdź, wyjdź z kamer, wyjdź z kamer.
Phantom Freddy.
Nie.
Kamera.
Wentylacja, nie. Nie widziałem wentylacji. Nie, no jeszcze audio!
Przywołaj Spring. Jeszcze ty Springtrap!
Gdzie u nas?
Chyba jaja.
Czy musisz go przywołać? Będziesz musiał go przywołać na piątkę chyba.
Jedynka.
Co? Czemu na jedynkę?
Spróbuję może póki co na jedynkę.
A to on tu jest. To ja będę jego pierwszą ofiarą.
Okej. Wywalaj. Springtrap, wywalaj stąd. Zjeżdżaj stąd.
Patrz się na niego. Patrz się na niego.
Uciekł gdzieś.
Uciekł?
Tylko gdzie? Tylko pytanie gdzie?
A co, nie ma go?
Tylko pytanie gdzie jest? O!
Tu.
Jest przy exicie.
Przywołaj go na jedną kamerę.
Okej.
Na dwójkę.
Hello. I audio, audio, audio.
Audio, dobra.
I może i tak nie przeżyjemy, to i tak wymaga spróbować.
Warto, warto. Czwarta nie jest?
No nie, musimy jeszcze 2 minuty przetrwać.
Czwarta jem.
Musimy to przetrwać.
O ile czerwony się.
Na dwójkę go przywołaj.
Okej.
Nie, czwarta już była.
Mogliśmy na niego nie patrzeć! Mogłem nie patrzeć na kamery!
Ja, ale chcieliśmy go przywołać na dwójkę. Ale skąd mieliśmy wiedzieć, że on akurat będzie się wychylał?
No nie wiem, nie jestem jasnowidzem, więc nie wiem.
A ja musiałem naprawić rzeczy. Która była? Piąta czy czwarta? Czwarta.
Czwarta.
Nie.
A w ogóle we FNAFie 3 może padnąć energia?
Nie. Nie może padnąć.
Bo we FNAFie 2 jakoś padała, a w FNAFie 1 też padała.
Chodź.
Co?
Jak?
Co się jumpscare'owało?
Dopiero się...
Co się jumpscare'owało?
Foxy! Dopiero się zaczęła gra, minęło 5 sekund, a ten Foxy już na mnie wyskoczył, choć nawet na niego nie spojrzałem.
Ja pierdziu!
<laughs> Jakim cudem?
Nie wiem. Czekaj, si.
Si. No nie muszę, ja już.
Zamknięte. I spier.
Zamknij typa. Typa wycisz.
Worldka.
Audio.
Przywołałem Springtrapa na dziesiątkę. Oby tylko stąd nie uciekł, bo inaczej wtedy będę w dupie. O, no nie uciekł.
Szkoda, że na wenty nie można.
Chyba jaja. Gdzie jest?
Nie wiem. W
Dobra, na ósemce, na ósemce, na ósemce.
piątej nocy ciężko go skontrować, bo on wtedy on się rzadziej łapie na te haczyki.
Springtrap. Springtrap.
Audio. Nie ma?
<gasps> Phantom Freddy.
Na kamerę, na kamerę, na kamerę.
Gdzie on uciekł?
Nie, kamera, kamera, patrzcie, patrzcie. Patrzcie na kamerę, patrzcie na kamerę.
O, szkur!
U nas?
Mhm.
Na piątkę spróbuj. Nie, uciekł, poszedł sobie.
O, no nie. O nie. Łapkę tu sobie wychyla. Łapkę.
O, czyli przegraliśmy. Wentylację! Wentylacja, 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 szybko, szybko, szybko.
Jeszcze Phantom Withered Freddy.
Naprawione.
Jeszcze Phantom Withered Freddy.
Elo, nie żyjemy, nie żyjemy, nie żyjemy.
Okej.
Poszedł sobie.
Uciekł, uciekł do jedynki.
Nie, nie idź tam, bo zginiesz.
Do jedynki uciekł. Żeby tylko nic się teraz nie zepsuło.
Ogólnie? A która jest? Idź tu i patrz, która jest.
Druga.
A, to przegraliśmy to i tak. 4 minuty myślę, że on tam będzie stał.
Czekaj.
Czy ty uciekasz?
Wytyfy? Ej, wytyfy!
Właśnie mnie zdradziłeś! A poza tym wentylację będę musiał naprawiać. Więc ja właśnie zginąłem.
Właśnie uciekam.
Tak ci powiem, ja właśnie zginąłem. 5.
A ja uciekam.
Jak on mnie jeszcze nie zeżarł? Jak on mnie jeszcze nie zeżarł?
Typie, ja uciekłem!
Powiedz mi, jak on mnie jeszcze nie zeżarł.
Ej, typie, ja uciekłem!
Wiem, widzę. Ale powiedz mi jedno, jak on mnie nie zeżarł? <laughs> Właśnie nie wiem, gdzie on jest, bo ja muszę naprawiać rzeczy.
Patrzcie na niego!
Muszę wentylację naprawiać. Ale że on jeszcze nie je, mnie... O.
Nie zjadł cię jeszcze, to jest szok.
To szok, że on mnie przez minutę jeszcze chyba nie zjadł. Albo poszedł ciebie szukać. Albo poszedł ciebie szukać. Albo się gapi na mnie. I patrzy, jaki ze mnie idiota.
Gapi się na ciebie.
<laughs> Że nie uciekam jak mój kolega.
No nic nie ma!
Nie jumpscaruje mnie. No nie jumpscaruje mnie. Jakim cudem? Jakim cudem?
On mnie szuka teraz.
Jak? Szuka ciebie zdecydowanie.
Jak ciebie nie zeżarł, to mnie szuka.
Ej, to jeszcze parę minut, chyba że 3 minuty albo 2.
Nie patrzmy lepiej. Mogliśmy kupić watcha.
Ej, no właśnie, jesteśmy idiotami.
Ale w sumie skąd mieliśmy wiedzieć, że taka sytuacja nadejdzie?
No właśnie. Wentylacja.
You are dead. Ale co?
Bardzo! Jeszcze żyję! <laughs> Ja jeszcze żyję!
Ale ciągle słyszysz ten dźwięk w tle.
Czyli on jest blisko mnie.
Dosłownie przy tobie. Więc jesteś upieczony.
On się na mnie gapi dosłownie. On się gapi, czemu ja nie uciekam? <laughs>
I patrzy się na twoje idiotstwo.
No. No mój debilizm. Ale jak my to wygramy przez mój debilizm, to wow. <laughs> Jak my to wygramy przez mój debilizm.
I uwaga, i...
Nie no, jeszcze parę minut.
Mi się wydaje, że chyba trzecia już dawno wybiła.
Parę minut. Albo czwarta. Albo nawet już piąta.
Ale chyba najczęstsze szanse są przy trzecia.
Na czwartą. Albo na piątą już nawet. Jak my to wygramy przeze mnie?
Tymczasem twój debilizm. <laughs>
Jak my wygramy przez mój debilizm, to szacun dla mnie.
Springtrap mówi. Tymczasem Springtrap mówi.
Szacun dla mnie.
Co za debil. Czemu on tego nie robi? Nie chcę go jumpscarować, bo chcę, żeby się na mnie spojrzał podczas gdy wyłączy ten swoje głupotstwo. Tą swoją zabawkę.
<laughs> On takie...
Wyzywa to od zabawek.
On mi daj spokój. On mi dał spokój. Jak wiem, że mam...
Nie chcę ci truć tyłka, ale mi się wydaje, że on mnie szuka, skoro ciebie nie łapie.
No. Mi się wydaje, że my to wygramy.
Albo że...
Mi się wydaje, że my to wygramy za trzecią próbą.
No nie wiem. Typie.
Jak nam się... Wentylacja, robię. Jak u mnie jeszcze nie zderza przez 3 minuty już chyba.
O kurde.
U mnie przez 3 minuty nie tyka.
On cię nie tykał!
Jestem nietykalny. <laughs> Jestem nietykalny. Dzień.
No nie!
Nie teraz! Za chwilę. Chwila.
Kurde.
Za chwilę. Zaraz nagrywamy. Za chwilę idzie po choinkę.
Jezu.
Ale my to wygramy! On się nie ruszył!
W sumie po co wymawiam imienia Boga nade mnie?
On przez 4 minuty się nie ruszył. Przecież my to wygramy, stary. Przecież my to wygramy za chwilę.
Ja pididi.
Jak? Jakim cudem? Jakim cudem?
Syk! Porobieni, porobiony!
Porobiony typu!
Czekaj, czekaj, poczekaj, czekaj na mnie!
LGL-ka dla ciebie,
Czekaj, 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 czekaj na mnie!
LGL-ka na tego idiotę!
Czekaj, czekaj, <laughs> czekaj na mnie!
Do tyłu, do tyłu! Do tyłu, w drugą stronę idziesz. Cześć, to tu.
O, tutaj.
Stary, powiedz mi jak! Powiedz mi jak!
I gdzie on był?
Powiedz... On się na mnie gapił chyba dosłownie. Diet!
Więc koniec.
Jak?
Przez najbardziej idiotyczny sposób.
How? How?
How, how? No to teraz FNAFa 4.
Nie, to jest część pierwsza.
113 dolków!
124. Chwila, to jest ogólnie ten, koniec odcinka, bo to jest pierwsza część pierwszego odcinka. W sumie to jest pierwszy i ostateczny odcinek z tego.
<laughs> Nie, bo jeszcze był wcześniejszy, tam gdzie przeszliśmy pierwsze FNAFy.
<laughs> No ja to nazwałem, że to było...
Sezon 2 plus 3, sezon 3.
Ja nazwałem, że to był któryś tam odcinek z FNAFa 2 i że to jest połowa odcinka, to jest już pełny odcinek.
I next night.
Nie, to jest ogólnie, to był krótki odcinek.
<laughs>
Wygraliśmy przez moje idiotstwo, ale wygraliśmy, więc dzięki za oglądanie, życzymy miłego dnia, pa!
Elo.